Cześć, z tej strony Boży z kanału BricKowski. Słuchajcie, dzisiaj pokazuję wam, jak najlepiej zorganizować sobie wyjazd do Legolandu w Niemczech. Słuchajcie, czyli jak dojechać, co wziąć i jak to najlepiej wykorzystać, tak aby po prostu być jak najbardziej szczęśliwym z wyjazdu, jak i z zakupów, które tutaj właśnie stoją. Zapraszam do oglądania! Najpierw chciałbym poruszyć kwestię dojazdu do tego Legolandu w Niemczech, słuchajcie, ponieważ no jest jeden minus. Nie mamy tam bezpośredniego samolotu. Słuchajcie, w Billund mamy coś takiego, że jak tam dolecimy na lotnisko, to jest to około dwudziestominutowy spacerek do Lego House bądź Legolandu. Nie musimy nigdzie jakby dojeżdżać, tylko możemy użyć własnych nóg i tam po prostu sobie dojść. A Gunzburg jest to taka naprawdę mała mieścinka, albo nawet bym powiedział wieś, bardziej może mieścinka, blisko Ulm. Jest to taka większa już mieścinka, trzydzieści kilometrów, ale tak naprawdę tam też nie ma jakichś świetnych połączeń, słuchajcie. Kiedyś były właśnie tam autokary, przynajmniej patrzyłem dwa lata temu, ale teraz takiego nie znalazłem, także nie wiem, po prostu szukałem bardzo długo takiego czegoś, a nie znalazłem niestety. I no co, możecie ewentualnie wybrać sobie jakiś, nie wiem, Flixbus do Ulm na przykład, albo jakiś tego typu bus, albo jest też opcja dolecenia właśnie samolotem do Monachium bądź Stuttgartu, chociaż bardziej Monachium by się chyba opłacało, no bo jest bliżej Polski, chociaż to zależy też wszystko od lotów. No i potem dojazd sto około kilometrów, albo nawet i sto pięćdziesiąt do Gunzburga, co moim zdaniem jest trochę mijające się z celem, słuchajcie. Ja wybrałem osobiście prywatne auto, ponieważ też pamiętajcie, że chcecie stamtąd raczej wziąć spore zapasy klocków z tej fabryki, przynajmniej ja tak zrobiłem i to był mój główny cel tej wyprawy. Oczywiście przeżycia też, ale też chciałem stamtąd wziąć spore zakupy, dlatego ja wybrałem opcję prywatnego auta, a nie po prostu tułania się tam samolotem. Także to już pozostawiam do własnego wyboru, że tak powiem, ale no ja osobiście polecałbym po prostu auto. A propos kwestii zakwaterowania, też nie polecałbym tego robić oczywiście w samym Legolandzie, no ponieważ tam oczywiście przeżycia byłyby fajne, no ale ta cena za te pokoje naprawdę pozostawia wiele do życzenia i jest to bardziej skierowane dla dzieci, chociaż wydaje mi się, że nawet same dzieci nie byłyby aż tak bardzo tym zachwycone. Wiadomo, byłoby na pewno to dla nich lepsze przeżycie niż dla dorosłych, no ale wydaje mi się, że nie ma po prostu na tą rzecz przeznaczać aż takiej wielkiej ilości pieniędzy i to też jest właśnie jeden z powodów, dla których polecam chociażby prywatne auto, ponieważ możecie sobie odjechać od tego Legolandu z dwadzieścia do dwudziestu pięciu kilometrów i tam po prostu znaleźć coś taniej. Ja osobiście od siebie poleciłbym taką miejscowość Dillingen. Oczywiście możecie też szukać w Ulm i w tego typu miejscowościach w obrębie, załóżmy tam, nie wiem, trzydzieści kilometrów od Legolandu. Naprawdę da się wyrwać fajne oferty. E, bym powiedział ceny dosyć takie nawet polskie, bym powiedział, standardy, że po prostu płacicie mniej więcej taką samą cenę jak za zakwaterowanie w Polsce, więc z tym nie ma akurat tragedii, jeśli szukacie właśnie w obrębie trzydziestu kilometrów od Legolandu. Ja osobiście, tak jak mówię, spałem w takiej miejscowości jak Dillingen. Wam tutaj zarzucę właśnie screena, gdzie to dokładnie jest.
Ale jak sobie wpiszecie po prostu gdzieś w wyszukiwarce te hotele w tych miejscowościach, które są po prostu gdzieś tam w okolicy, sobie sprawdźcie na Google Mapsie czy coś w ten deseń i po prostu wpiszcie, wyszukajcie odpowiedniego terminu, jaki was interesuje i wydaje mi się, że na pewno nie będziecie tą ceną zniesmaczeni. Fabryka jest moim zdaniem najlepszym miejscem w niemieckim Legolandzie na zrobienie zakupów, a drugim takim miejscem jest Minifigure Atelier. Kupiłem tam naprawdę sporo figurek, ale to na holu zakupowym wam pokażę już na dniach, a w tym momencie chciałem wam omówić właśnie porady. Pierwszą poradą, o której nie mogę zapomnieć, bo jest to najważniejsza chyba rzecz, od razu jak wejdziecie do Legolandu, to radziłbym wam się tam właśnie kierować, ponieważ później może być tam większy tłum niż gdziekolwiek indziej, ponieważ jest tam bardzo mała przestrzeń, przez co jeśli będzie tam bardzo chciało dużo osób pójść, to będzie <laughs> bardzo też mało miejsca. Fabryka jest większa, City Shop jest jeszcze większy, więc po prostu tam bym się najpierw udał, żeby zrobić zakupy i mieć już to z głowy, że tak powiem. I teraz sprawa wygląda tak. Jedna minifigurka kosztuje dwa pięćdziesiąt euro, słuchajcie. Jedno takie akcesorium, jeżeli byście chcieli kupić po prostu oddzielnie, kosztuje pięćdziesiąt eurocentów, a jeśli kupicie wielokrotność sześciu minifigurek tam, to wychodzi wam figurka po dwa euro. Czyli jeśli kupicie sześć figurek, to dwanaście euro, dwanaście figurek dwadzieścia cztery euro i tak dalej, osiemnaście, dwadzieścia cztery i na trzydziestu figurkach niestety musicie skończyć w danym dniu, ponieważ taki jest limit na jedną osobę każdego dnia. Jest to duży limit, dosyć wydaje mi się. Ja kupiłem osobiście chyba dwanaście minifigurek albo coś koło tego, więc wydaje mi się, że no jeśli oczywiście planujecie kupić naprawdę sporo figurek, bo zauważcie, jakie tutaj są fajne elementy, chociażby ten tors i te nóżki były z marketu właśnie tego średniowiecznego, tam gdzie jest ta koza szara i tylko tam one występowały, także są naprawdę tam masę ciekawych torsów, o wiele ciekawszych niż na Build a Minifigure. Tarcze też w kilku rodzajach, słuchajcie, także naprawdę jest tam co kupować, a figurka wychodzi dwa euro, to jest mniej więcej niecałe dziewięć złotych, słuchajcie, także to jest cena genialna. Także mogą się znaleźć osoby, które będą chciały nawet kupić i trzydzieści minifigurek. No ale chciałem wam wspomnieć, że właśnie taki limit jest. No i w fabryce jest też możliwość nadrukowania sobie na minifigurce chociażby swojego torsu, bądź też podstawki takiej jak jest chociażby w minifigurkach kolekcjonerskich. Podkładka pod minifigurkę prezentuje się mniej więcej tak, słuchajcie, kosztuje ona dwa euro i naprawdę jest to coś niespotykanego. Nigdzie takiego czegoś wcześniej nie widziałem, żeby można było sobie coś takiego nadrukować. I sami zobaczcie, jak figurka moja, właśnie mojej podobizny prezentuje się na tej podkładce. Naprawdę wygląda to świetnie, godnie i profesjonalnie. Pierwszą poradą do fabryki jest, słuchajcie, szufelka. Najlepiej taka mniej więcej szerokości właśnie od, nie wiem, sześciu, tak jak widzicie, do może ośmiu centymetrów szerokości, ponieważ naprawdę one się mega sprawdzają. A to dlatego, że słuchajcie, tutaj jest taki właśnie uchwyt i nawet jeśli nie traficie w, normalnie tutaj w torbę, tak jak się powinno, o, to możecie też poprzez niego wsypywać, co jest na pewno Naprawdę dużym ułatwieniem, jeżeli robicie bardzo duże zakupy. Uwierzcie mi, że taka szufelka to jest zbawienie w tej fabryce, także naprawdę zalecam o niej nie zapomnieć. Jest to moim zdaniem element obowiązkowy. Poza tym, bardziej jeśli chodzi o limity. Mamy limit sto gram elementu, słuchajcie, na jedną osobę na dzień. I tutaj na przykład mamy sto gram liści tego koloru, no ale oczywiście innym już elementem są te same liście w innym kolorze, także po prostu takie elementy możecie sobie brać w stu gramach. Oczywiście trzeba czytać też komunikaty na tych kuwetach, ponieważ no, większość elementów rzeczywiście ma to ograniczenie sto gram na osobę na dzień, ale też niektóre elementy nie mają tego ograniczenia, czyli po prostu kuweta jest niczym nieoklejona i wtedy to znaczy, że możecie brać tego tyle, ile wlezie tak naprawdę. No a oczywiście elementy tego typu, czyli z gablotki bądź też zwierzaki, takie, które są sprzedawane na rzeczywiście sztuki i są tam podane ceny jakiekolwiek, to jest limit po prostu pięć sztuk na osobę na jednego dnia, więc tutaj na przykład jest chociażby przykład pięć takich, słuchajcie, wełn do owiec. To jest właśnie tego typu przykład, każdy było po jeden euro i mogłem maksymalnie wziąć po prostu w jeden dzień dla siebie pięć sztuk. Taki mały disclaimer, jeszcze wyprzedzając wszystkie komentarze, które miałyby się pojawić. Słuchajcie, no wiadomo, jeśli zrobicie ogromne zakupy i tych torebek będzie naprawdę bardzo dużo, ponad sto czy coś w ten deseń, to pracownik po prostu może tego nie zauważyć, że wzięliście więcej niż sto gram jednego elementu. Tylko to już jest, że tak powiem, wasza sprawa, czy wy chcecie, że tak powiem, w taki sposób postąpić, czy nie. No wiadomo, jest to, że tak powiem, do obejścia, ale wydaje mi się, że tak jak mówię, zostawiam to wam, ja tylko mówię, że raczej jest mała szansa, że ktokolwiek to zauważy, także jeśli naprawdę wam na jakimś elemencie, załóżmy, zależy, nie wiem, na dwustu gramach, ponieważ naprawdę potrzebujecie go do swojej makiety, no to możecie spróbować, chociaż ja do tego nie zachęcam oczywiście, no ale pewnie to ograniczenie jest głównie do tego, żeby po prostu jakiś sprzedawca, jeden czy dwóch nie wjechali do tej fabryki i nie wykupili po prostu pół nakładu, żeby ludzie mogli się z tego jak najdłużej po prostu cieszyć. Także wydaje mi się, że tak to tam właśnie wygląda. A no i jeśli planujecie duże, duże, naprawdę duże zakupy, to naprawdę no zachęcam Was, żebyście na pewno te przynajmniej pół dnia legolandowego przeznaczyli na te zakupy, bo naprawdę można tam po pierwsze stracić głowę i dużo czasu. Także też przygotujcie sobie na pewno sporo pieniędzy na taki wyjazd, jeśli na pewno chcecie kupić no dużo tych klocków, no ale to chyba jest logiczne, także nie będę Wam już tego przypominał. Tak po prostu tylko chciałem to napomknąć. Pozostaje, słuchajcie, jeszcze kwestia karty rocznej, która jest według mnie naprawdę bardzo opłacalnym zakupem jak dla Afoli, ponieważ jest to karta, która oczywiście uprawnia Was do wejścia w każdy dzień w sezonie danym legolandowym.
jaki kupicie, czyli od marca chyba bodajże do jakoś początku listopada, ale nawet jeśli jedziecie na dwa dni, to wydaje mi się, że warto ją kupić. A to dlaczego? Ogólnie są trzy karty, e, roczne. Jest najtańsza basicowa, jest to taka pośrednia i jest jeszcze Merlin Pass, z tego co wiem. I ja najbardziej oczywiście polecam Wam, e, tą pośrednią, ponieważ ta najtańsza chyba jest za osiemdziesiąt euro, z tego co pamiętam. Za chwilę tutaj Wam wkleję zdjęcie. I na niej nie macie żadnych, że tak powiem, bonusów. Po prostu wchodzicie, możecie wejść w jakikolwiek dzień chcecie i tyle. E, na tej pośredniej macie to samo, czyli możecie wejść w każdy dzień właśnie w tym sezonie, ale dodatkowo dostajecie tą kartę, którą widzicie w tym momencie na ekranie, o której zaraz powiem trochę więcej. No i ta najdroższa jest identyczna jak ta pośrednia, tylko że po prostu macie stały rabat minus dziesięć procent w każdym sklepie, z tego co się dowiedziałem, ale też wiem, że promocje się nie łączą, czyli nie możecie na przykład skorzystać z rabatu minus dziesięć procent i z jakiegoś z tych kuponów, co trochę się mija z celem, ponieważ jeśli tam chcecie być tylko dwa dni, to raczej będziecie chcieli korzystać tylko z tych największych rabatów, które są właśnie na tej karcie, dlatego ja polecam ten. I akurat jak w lato chciałem jechać, czyli w sierpniu, to akurat jakoś w połowie lipca pojawiła się promocja na każdy karnet, e, chyba minus dwadzieścia procent, także ja otrzymałem go za osiemdziesiąt euro zamiast za sto. No ale słuchajcie, zwykła wejściówka do Legolandu jest w przedziale czterdzieści czterdzieści pięć euro, z tego co patrzyłem, w zależności od terminu, i przepłacamy tak naprawdę raz tyle. No, jeśli oczywiście kupujecie na normalną cenę, to nawet sześćdziesiąt euro warto jest przepłacić dla tych chociażby bonusów, które tutaj otrzymujecie, jeśli chcecie zrobić oczywiście jakieś większe zakupy. Ponieważ słuchajcie, mamy tak. Jeśli byście jechali ze znajomymi, to po prostu mamy cztery, słuchajcie, bilety dla znajomych, które możecie tak naprawdę z dnia na dzień zarezerwować, ponieważ ja tak samo zrobiłem. I dwadzieścia jeden euro, słuchajcie, za osobę wtedy jest wejściówka, możecie tak zrobić cztery razy w ciągu całego jakby sezonu. Dalej, kolejne, sprawdziłem, co to jest, to jest po prostu gratisowy paszport LEGO, także taki zapychacz, który jest w ogóle nieprzydatny, ale spokojnie, za chwilę będą kupony, dla których naprawdę warto to kupić. E, po prostu odebrałem go, bo chciałem sprawdzić, czy to jest coś, e, że tak powiem, innego, ale to był normalnie paszport taki jak w LEGO Store, więc po prostu nie warto moim zdaniem, tym bardziej, że nie mają żadnych unikatowych pieczątek, a przynajmniej nie mieli, jak ja tam byłem. Później w każdym roku macie cztery unikatowe kupony, które upewniają Was do odebrania specjalnego klocka w takim terminie, jaki jest tutaj napisany, czyli od dwudziestego szóstego do dwudziestego ósmego kwietnia ten był. Ale też zauważyłem, że jeżeli na przykład ja byłem w, W danej, danej dacie, że tak powiem, poboru jednego klocka i dawałem kupon właśnie już taki, który był przeterminowany, to pracownik i tak dał mi ten klocek, który jest teraz, także jeżeli po prostu byście byli w tym terminie danym, to możecie sobie po prostu pójść i odebrać cztery takie klocki na pamiątkę, żeby po prostu te komu-, te kupony wam się nie zmarnowały, no bo taki kupon, jak, jak, jak już go miałem w sierpniu, że tak powiem, no to on już był bezużyteczny, a tak to mogłem chociażby ten klocek sobie odebrać. Zawsze lepiej mieć klocka, że tak powiem, niż go nie mieć w swojej kolekcji, taka jest przynajmniej moja opinia. Dalej mamy, słuchajcie, dwadzieścia procent na jedno, jeden zakup na terenie całego Legolandu w jakimś sklepie powyżej sześćdziesięciu euro. Jest to idealny kupon moim zdaniem na zakup w fabryce elementów i ja też tak uczyniłem. Po prostu kupujecie jak największą ilość elementów, e, spędzacie w fabryce, nie wiem, ćwierć, pół lub cały dzień, w zależności jakie macie zakupy, i wykorzystujecie ten kupon i od kwoty końcowej dwadzieścia procent wam schodzi, także naprawdę jest to coś genialnego w tym kuponie i na takim kuponie, jeśli robicie duże zakupy naprawdę, to na tym samym kuponie może wam się już cały zakup, e, że tak powiem, biletu rocznego zwrócić, taka, taka jest prawda. Później kolejny właśnie klocek do zebrania klocka, że tak powiem, znaczy kupon, sorry, bo się teraz zakręciłem, od czternastego do szesnastego czerwca był kolejny taki klocek, tak jak tutaj. Każdy oczywiście przedstawia inny nadruk. Kolejny jest też super kuponem, tak naprawdę te dwa kupony są najlepsze z całego właśnie pasa. Mamy dwadzieścia pięć procent na jeden artykuł, także ja polecam ogólnie kupić wtedy jakiś zestaw w City Shopie, naprawdę duży, taki, który nie jest dostępny poza Lego Store'ami. Wiadomo, punktów V I P nie dostaniecie, ale dwadzieścia pięć procent to i tak jest ogromna zniżka, także ja bym polecał właśnie jakiś taki zakup, bo też tak uczyniłem i na samym haulu zakupowym zobaczycie też, zobaczycie też, co właśnie udało mi się na ten, e, karnecik złapać. Później mamy dwadzieścia procent na w restauracji. Osobiście nadal mam ten kupon i go nie użyłem, ponieważ, e, po prostu miałem swoje jedzenie do Legolandu. O, i tak jak widzicie, do trzeciego, e, tutaj mamy, słuchajcie, listopada oczywiście. Także tutaj nawet macie, o, terminy. Także to na przykład jest ważne nawet do stycznia. Ale to nie ma żadnego znaczenia, tak mi się wydaje, bo raczej większość z Was nie będzie jeździła na przykład co miesiąc, bo nie mieszkacie w Mie-, Niemczech, tak mi się przynajmniej wydaje w większości, a na jakiś tam weekend bądź kilka dni. Także po prostu nie ma to sensu nawet tych terminów przytaczać. Kolejny jeden gratisowy, e, grawer na minifigurce. Też pokażę Wam, co zgrawerowałem. Jest to tak naprawdę kupon o wartości dwóch euro, no bo tyle to kosztuje, więc to też nic specjalnego. dwadzieścia pięć procent w butiku też skorzystałem, bo pomyślałem, że jeśli spodobała mi się jakaś tam torba, to po prostu wykorzystam go, no bo jednak jedna czwarta ceny mniej to zawsze spoko. Jest to zas-, jest to ten sklep naprzeciwko City Shopu, jakby ktoś nie wiedział, on tam się znajduje.
Wszystko na mapce oczywiście Legolandowej będzie, w sumie wam ją chyba już pokazałem. No i tak, mamy jeszcze jeden gratisowy oczywiście też ten klocek, który ja właśnie odebrałem w tym terminie szesnastego osiemnastego sierpnia i też Wam go pokażę na holu zakupowym już niedługo. I dwadzieścia procent rabatu na kolejne chyba jedzenie, z tego co się dowiedziałem, też go oczywiście nie wykorzystałem, bo tak jak już mówiłem wcześniej, jedzenie miałem swoje na terenie parku. No i ostatni klocek, czyli kolejne zebranie elementu od dwudziestego do dwudziestego drugiego września. Wiedziałem, że w tym terminie nie będę w tym Legolandzie, więc po prostu też dałem ten kupon i dostałem po prostu za te cztery kupony, cztery takie klocki, także tak to się prezentuje tutaj. No i co, no na naj-, najwyższą uwagę zasługuje głównie ten kupon i ten kupon. Mówię, jak kupicie po prostu bardzo dużo rzeczy w fabryce i jeden duży zestaw w City Shopie, to się po prostu opłaca, bo nie dość, że możecie kilka dni z rzędu w Legolandzie być i nie płacić za to każdego dnia osobno, to jeszcze, e, macie o wiele tańsze zakupy na terenie tego parku, także moim zdaniem ogólnie jest opłacalnym zakupem, e, właśnie kupienie takiego, e, takiej karty rocznej. No i ewentualnie ten właśnie bilet dla znajomych też mi się wydaje, że, e, mógłby mieć tutaj dosyć, e, sens z tych kuponów, a reszta to takie, bym powiedział, trochę zapychacze, ale mimo to warto kupić moim zdaniem ten bilet, w szczególności dla Afoli.
W kolejnych materiałach, słuchajcie, też kilka porad odnośnie Legolandu, ale w formie haulów zakupowych, po prostu przy okazji będę Wam też mówił, co kupiłem i dlaczego tak zrobiłem. Także dzięki Wam za dzisiaj i do zobaczenia. Cześć!